Wracamy zaraz po przerwie.
Pieniądze wasze dostanę. Budżet rodzinny.
Od tego momentu to ty rządzisz, to będą twoje decyzje.
Na co wyda kasę?
Ten miesiąc będzie mój.
Ile kosztowała? 4? Stówki? Nie. O nie. O tak! Od samego początku założył, że mi się nie uda.
No jestem ciekawa, co będzie dalej.
Jakoś tak mam wrażenie, że nie wierzysz we mnie.
Nastolatki rządzą kasą. Nowy program dziś o 21:35 w TVN.
Czy pociąga cię więcej niż jedna dziewczyna w tym domu?
Poczułem się naprawdę, jakby ktoś dzielił mnie prosto w twarz.
True Love, liczą się jedynie uczucia.
Nowy program True Love od poniedziałku do piątku o 20 w siódemce.
Będę szczery, co jest lepsze niż ży? 4. W paczce lepiej się tworzy, w paczce lepiej się waży, w paczce więcej twarzy marzy. Bo nie ma to jak na zimę paczka pełna ży. Żywiec chce się ży.
Smartfony Oppo Reno w supercenach? W T-Mobile tak działamy, że je mamy. Na przykład Oppo Reno 8T w stałych ratach 0%. 200 zł taniej. T-Mobile. Działamy.
Tu zasady są proste. Kto kocha szczerze, zostaje w raju. Kto tylko udaje, wypada z gry. Serce nie kłamie.
Niech z dużego A się zacznie.
Z wysokiego C.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Czy pociąga cię więcej niż jedna dziewczyna w tym domu?
Prawda bywa brutalna i okrutna.
Czułem się naprawdę, jakby ktoś dzielił mnie prosto w twarz.
True Love, liczą się jedynie uczucia.
Nowy program True Love od poniedziałku do piątku o 20 w siódemce.
Jak rodzi się czułość między nami? Wszystkimi zmysłami. Z każdym rozmasowanym humorkiem i troskliwym masażykiem. Rozwijaj waszą wyjątkową więź z najczulszą oliwką Bambino. Poznaj szkołę pierwszych czułości Bambino.
Żeby bulion nabrał smaku, trzeba czekać. No po prostu trzeba czekać. A gdyby tak mieć dobry bulion bez czekania? Nowy bulion drobiowy Winiary. Całe to długie gotowanie bierze na siebie. Gęsty. Esencjonalny. Bo na bazie wolno gotowanego wywaru. Sprawdźmy na pomidorowej. Kurczę, dobre. A może bulion na włoszczyźnie Winiary? Mocno warzywny. Spróbuj.
100% pewności, że będzie pysznie. 100% pewności, że wszyscy będą zadowoleni. I 100% pewności, że wszyscy będą najedzeni. Śmietana Łaciata to śmietana na 100% i 100% pewności siebie w kuchni.
Zacznij dzień z Somfy. Dopasuj automatykę Smart Home do rytmu Twojego dnia. Dzięki produktom Somfy zatrzymasz ciepło w swoim domu. Skorzystaj z inteligentnych rozwiązań i zacznij oszczędzać energię. Rozwiązania dla Twojego smart home. Make the move. Somfy.
George? Jean?
Pamiętaj o recyklingu.
Niewiarygodne.
Niezapomniany smak.
Nespresso. What else?
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Przeceny na święta w Media Expert, a do tego multirabaty. Im więcej, tym taniej. Na przykład kup w zestawie piekarnik Bosch z termoobiegiem 4D i płytę indukcyjną Bosch Kombizon ze strefą dla dużej brytwanny, a zmywarkę Bosch z funkcją AquaStop z kodem rabatowym kupisz za niecałe 630 zł, aż 55% taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Szukasz zajączka? Znajdziesz go na świątecznym stole, na nakryciach z nowej kolekcji Pepco. Miseczki, kubeczki i talerze w wyjątkowo niskich cenach. Już 15 zł za sztukę. Odkryj całą świąteczną kolekcję.
W sklepach już od czwartku. Pepco. Poczuj jakość, pokochaj cenę.
Tylko teraz kup 3 t-shirty dziecięce w cenie 2.
Siema, tu Kini Zimmer. Słuchaj, teraz w CCC kupisz Reeboka, Pumę, Championa, New Balance, Sprandi, Vansa. Wszystko po prostu. Więcej informacji w sklepach, aplikacji i na CCC.eu.
Wow! Jak zajączkowi wielkanocnemu udaje się obdarować wszystkie dzieci naraz?
Ma swoich leśnych pomocników. Zwierzęta zawsze mają najlepsze pomysły.
Dokładnie tak. Pomagają mu inni. Poszukiwanie jajek z Kinder. Odkrywajcie z dziećmi wspólną zabawę.
Do something, it's all in your hands now. Don't screw it up, make this one. Do something, I have nothing can bring you down. So don't give up and have some fun. Do something, say something, turn it up.
Jesteś uosobieniem spokoju, delikatności. Rozumiesz, że owszem, że jesteś pazerna, ale bardzo miła. Chciałem ci bardzo podziękować.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Nie dlatego, że jesteś kobietą, dlatego, że przyszłaś. Powiedz mi, dlaczego twój stylista nie dojechał?
Ale coś nie tak?
Nie, nie, super, nie, wszystko w porządku.
A może profesjonalistka niech oceni.
O nie, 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 wolałam się nie wtrącać.
<laughs> Nie pomagasz!
A byłeś dumny z takiego określenia jak hajzerować?
A co to znaczy? Wyjaśnij.
Ale ja tobie zadałem pytanie, dlaczego ty mi zadajesz? Odpowiadasz pytaniem na pytanie.
Tak, tak robię, no.
Hajzerujesz.
Teraz?
Teraz.
Dziękuję.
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 Kuba Wojewódzki. Nowy sezon dziś o 22:40 w TVN.
Niezwykłe wydarzenie. Turniej trójmagiczny.
Pan Potter nie ma wyjścia. Jest od tej chwili zawodnikiem w turnieju.
W Hogwarcie już nie jest bezpiecznie. On wrócił. Lord Voldemort znów tu jest.
Czwarta część magicznych przygód. Harry Potter i Czara Ognia. W piątek o 20 w TVN.
Ten, kto przybędzie na metę z czarną flagą, spada w rankingu o jedno oczko.
Jeżeli jesteśmy pierwsi, mam w czarną flagę.
Jest! Ała! Ała! A!
Patrz, jest problem.
O kurde, to ma dziury!
Chyba nie da się tutaj znaleźć noclegu.
Boję się tego dnia.
Starczy! Po co jeszcze?
Azja Express. Nowy odcinek w sobotę o 20 w TVN.
Cisza nocna. O 22 oddajemy głos wiosennym premierom w TTV.
Tak, tak! Z kotem gadasz, ja tu siedzę.
Zgłaszam się.
To dla ciebie. Królowa balu.
Raz się żyje.
Go, go!
Będą tańce wywijańce.
Nic nas nie powstrzyma przed ciszą nocną. Wiosną w TTV.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostarczający internet światłowodowy.
Przyjemnych chwil z programem życzy sponsor. Właściciel sklepu internetowego dolinanoteci.pl.
Sponsorem programu jest Olimp Labs, producent suplementu diety Termline Fast na wsparcie spalania tłuszczu.
Suma warta strzału, jak powiedziałeś przed przerwą. Grasz o 125 tysięcy złotych. Miernik wartości pokarmowej pasz używany też do określania zapotrzebowania bydła na pożywienie to niepro...